Ja bym chciał, żeby gracze i wydawcy i deweloperzy ze sobą współpracowali, żyli w symbiozie. Wiadomo, że to polega na tym, że my płacimy im, a oni tworzą produkt dla nas, ale w tym momencie to jest tak, że oni chcą, byśmy my im płacili, my im nie płacimy, bo oni tworzą produkty nie dla nas. Coś się pokiełbasiło w tej branży i uważam, że powinniśmy jak najbardziej walczyć o to, żeby to się właśnie znormalizowało, żeby to wróciło do takiego zen, jaki był powiedzmy te piętnaście lat temu.
Myślisz, że jest jeszcze na to szansa? Bo mi się wydaje, że chyba już te mury za wysokie i za grube są.
Powiem ci tak, uważam, że jest szansa, ale tutaj niestety bardzo dużo leży po stronie graczy, bo wydawcy, deweloperzy pójdą tam, gdzie są pieniądze. Oni nie idą za graczami, ale to gracze muszą swoimi portfelami, e, głosowanie portfelem, tak, tak się przecież nazywa, muszą pokazywać, co chcą, a czego nie chcą. Oczywiście, że teraz po drodze to jeszcze te różne takie domy fundingowe wlazły, które sypią tę kasę inwestycyjnie i czasami nieważne, czy gra się sprzeda, czy nie, ale im również ta kasa się w końcu kiedyś skończy. I myślę, że jeżeli będzie to wyglądało tak jak teraz, jak w tym momencie, jeżeli mówimy o tych sprzedażach tych takich głośnych tytułów triple A, ale nie dla graczy, według wydawców i deweloperów, to prędzej czy później ten trend się utrzyma. W sensie trend buntu wśród graczy się utrzyma i wtedy być może poprawi się ta sytuacja, ale tutaj dużo leży właśnie po stronie graczy, czy oni utrzymają tą swoją wolę, że dobra, nie chcecie mnie, to ja nie kupię, macie mnie w dupie, to ja mam was w dupie.